Historyjka nowa o Niponkach z Niponkowa, Anna Chabior. Chciałabym dzisiaj przeczytać taki króciutki fragment, który, mam nadzieję, zachęci Was do zajrzenia do Niponków. Książeczkę mam jedną ze sobą, więc przez ten czas może pokażę takie piękne miejsce, które też bardzo kocham, a które nazywam zakątkiem pana Gorszewskiego, Sewenol Marka Żeromskiego. Ale przecież dorośli i dzieci to nie są dwa odrębne całkiem światy. One się ze sobą zazębiają. I teraz tylko muszę spojrzeć, w którym to było miejscu. Już jest cel nasz, czy się śni? Niponeczka z Niponikiem już na mapę spozierają. Tato, popatrz, jak pisklątka z gniazd i z dziupli wyglądają. Jak się one nazywają? Czy to ptaków jest ostoja? Mamo, patrz, jak dla zabawy bataliony się ganiają. A tam w wodzie nurogęsi i łabędzie wciąż nurkują. Patrz, wodniczki, nasi bracia, tuż nad brzegiem poćwierkują. Chodźmy do nich, chodźmy prędko przywitać się i pobratać. Niechaj wiedzą, że ze świata można przybyć tu, by latać, śpiewać z nimi po swojemu, poznać wszystkie ich zwyczaje. Można także popróbować ich specjałów, kochać wzajem. Pan Niponek z Niponkową rzekli teraz zgodnym chórem. Cicho bądźcie, obserwujcie, uszanujcie miejsce, które jest niezwykle egzotyczne, bo tu żyją ptaki liczne, których nigdzie nie spotkacie. Ludzie chronią je. Popatrzcie, bądźcie cicho i słuchajcie, by spokoju nie zakłócać. Posłuchajcie nawet tego, jak gałązki się kołyszą, jak się skrzydła kormoranów pod tym niebem gładko wznoszą, jak pospołu żyją ptaki. I owadów liczne roje, ważki, szklarze, pajęczaki i królowej też paziowie. Spójrzcie na rybitwę śmiałą, jak swobodnie ryby łowi, jak żuraw w wodzie brodzi, dumny pan tej całej wody. Każdy ptak ma to królestwo, do którego możesz wejść, lecz pamiętać musisz zawsze, by nie ruszać tutaj nic. Co by było, gdyby każdy mógł się rządzić tu jak chce? Czy do domu wpuszczasz wszystkich? Czy niektórych? Raczej nie. Strzeżesz swego bezpieczeństwa, gościsz tylko swych przyjaciół. Każdy, kto tutaj nie mieszka, grzecznie zwiedza, nie inaczej. Dobrze, dobrze, już to wiemy, wszystko nasze, nawet rozumiemy, ale czy nam wolno będzie brykać razem z wodniczkami? Hmm.
Popatrzcie, dzieci drogie, powiedziała wtedy mama. One bardzo są zajęte i nie trzeba im przeszkadzać. Kiedy tę rozmowę cichą usłyszały piękne ważki, zaprosiły swoich gości na wesołe, na igraszki. Tuż nad wodą polatamy, może poganiamy w berka, byście piórka opłukały wód o parach oraz mgiełkach. Wróbelki podziękowały i odrzekły bardzo zręcznie. Bardzo, bardzo dziękujemy za to miłe zaproszenie, ale jako wróble zwykłe ze zwykłego swego lasku bardzo chętnie się kąpiemy, jednak zwykle tylko w piasku. Pochlapiemy się czasami chętnie pod rzęsistym deszczu, bo nam z kałuż troszkę wody zawsze starczy dla ochłody. Teraz jeszcze posłuchamy cudnych dźwięków Wyspy Ptasiej i już zaraz wyruszamy w dalszą swą ciekawą trasę. Dumni byli ich rodzice. Zobaczyli przecież jasno, że się dzieci nauczyły wszystkich zasad bardzo ważnych, co wędrówce się przydają oraz poznawaniu świata. Wiedzą, co szanować trzeba, kiedy figli nie czas płatać. Pochwalili, pochwalili swe wróblątka mili państwo Niponkowie. Mocno je też przytulili skrzydełkami, lekko dziobkiem. Wyruszyli w dalszą drogę. Niedaleczko, choć jest cudnie, bo się prędko okazało, że za pasem już południe, a czas wreszcie poznać rzeczkę. Wiedzcie teraz, moi mili, celem ptaszków jeszcze były rzeczki małe pod mosteczkiem. Dwie płynęły obok siebie, dwie rzeczki maleńkie. Obie wkrótce się łączyły w jedną wielką rzekę. Wszystko, co najlepiej widać, tylko z lotu ptaka, więc wróbelki się cieszyły, że umieją latać. Przy okazji pomyślały, jak to jest z nauką, która płynąc z różnych źródeł, bywa potem rzeką wiedzy i umiejętności, także doświadczenia, no i tego, że się podróż w dobro w życiu zmienia. Każdy chętnie po wędrówce do domu powraca, ale inny jest już po niej, milej płynie praca. Kto zamyka się w swym domu, nowych miejsc się boi, tego świat się staje mały, prawie jak na dłoni. Warto z mądrym świat wyruszyć, zwiedzać, porównywać, poszerzać swe horyzonty i wiedzę zdobywać.
Gdy wieczorem powróciły w rodzinne swe strony, opowieści piękne <laughs> snuły do słonka zachodu. Przyśniło się niponeczkom dużym oraz małym, że są nala, nara, nadal wraz z ptakami w tym ptaklińskim raju, w którym wszyscy są jak bracia i cieszą się życiem, dobrze wszystkim się powodzi, żyją znakomicie. A co było dalej? O tym musicie już przeczytać sami. Na koniec tylko przeczytam jeszcze to, co autorka zostawiła na koniec tej historyjki. Jednej oczywiście z wielu. Życzę Ci, kochany czytelniku, abyś przez całe swoje życie, będące codziennie rozpoczynaną nową podróżą, która kształci, czasem bawi, ale zawsze budzi ciekawość, poznawał z radością to, co będzie za chwilę. Byś chciał sprawdzać, jak możesz się włączyć do tego dzieła, jakim jest budowanie mojego i Twojego jutra. Bądź gotowy do drogi i odważny. I ja Tobie powiem to samo. Bądź gotowy i odważny. Sięgnij po historyjkę nową o Niponkach z Niponkowa Anny Chabior. Nieważne, ile masz lat. Nieważne, czy jesteś małym dzieckiem, które chodzi jeszcze do przedszkola, dzieckiem potrafiącym już czytać. Nieważne, że jesteś dorosłym albo starszym paniem, panem lub panią, która po południu siada w parku na ławeczce i wspomina dawne dzieje. Historyjka nowa o Niponkach z Niponkowa jest dla każdego czytelnika, dla tego maleńkiego, który jeszcze czytać nie potrafi, i dla tego starszego, który, aby ją poznać, musi ubrać na nos okulary. Historyjka nowa o Niponkach z Niponkowa. Anna Chabior, wydawca, Emilia Chabior, Feniksem. Dużo dobra.